Super, piękny strój. Ciekawe, jak one potem zmywają ten klej z pizdy.
Bardzo...
Daj mi jakiegoś frajera śledzia jebanego.
No, Tak dać rękę, nie
Piona, kurwa, piona! Skurwysynu, let's go! I jeszcze z bara!
Nie!
Po prostu, kurwa, po prostu, kurwa, no.
Kurwa! Ja pierdolę!
Nie rozumiem. Kurwa!
Idealnie. Och, jeszcze teraz.
O kurwa! O kurwa!
Nie bój się, nie lękaj się, jestem przyjacielem, nie skrzywdzę cię. Chodź tutaj, podejdź do mnie, usiądź obok mnie, spójrz mi w oczy.
Tylko nie będę miał impaktu na grę, w ogóle, żadnego. To jest ten fakt, który pominąłeś przy tym, że mówiłeś, że ona dobrze gra, bo ma dobre staty. A jaki miała impact na grę? Była na jakimś bocie?
Wyjebane mam jak gra, kurwa, wyjebane mam! Nie nie kurwa, nie Jak gra.
no nie masz wyjebane, no bo go.
Pierdolisz, pierdolisz, jakieś głupoty, kurwa, pierdolisz. trzy zero ma kobieta i kurwa i gra.
Ja pierdolę, no jesteś zajebisty, zdążyłem ci stwierdzić fakt jaki był.
Co kurwa do buzi chcesz? Kurwa ile ty...
I teraz.
Tam? I potem ta gra się...
No tak, jakaś meta jest, że jak masz w T F T masz metę, co nie? I nagle coś jest mega broken, on
o, o I, i właśnie, jak... O, o. <laughs>
No i dogadaliśmy się, no i też
Jezus Maria, przepraszam.
Lata za tobą.
Jaka dawnica jebana, ja pierdolę.
Ale ja nie jestem potworem, ja nie celuję. O kurwa, nie! Zwierzak, pomóż! Na dole! Masz linę? Nie mam tyle staminy! Zrobili mi, że jestem ciężki! Zrobili mi, że jestem gruby! Patrz, jak mój podskok wygląda. Co?
Oni zrobili...
Windows plus L to będziesz mógł combo zrobić? Ty kurwo jebana. Ty kurwo jebana z czatu. Ty kurwo jebana z czatu, nie?
Oh, you have two bases, allies, yes? Eight people teaming. Oh, you are friendly each other. Oh, let me speak with admin if you are legit uh, fucking roof camping bitches. We see, we see, bye bye.
Co? Nie, Karol, bo komary tylko latają wieczorami. Rozumiesz?
Okej, tego nie wiedziałem akurat. Tego nie wiedziałem, że komary śpią. Myślałem, że komary po prostu jak jest ciemno, to wlatują.
Nie, nie, nie znasz się na życiu i to cię zgubi, chłopaku.
Okej. Okay.
Bójmy się piechu tego powiedzieć, że na po prostu zostawić na
Czekaj, bo no ale czemu mi tak robisz, kobieto? No ja w horror gram, no! Dumna z siebie jesteś?
Bo ja mam YouTube'a ogólnie po angielsku i na przykład dzisiaj oglądałem Książulo i wszystkie tytuły, wi- wiadomo, jak ktoś ma opcję tłumaczenia, to mam zrobione po angielsku, ale kurwo obczaj to!
Witam państwa.
Poczekaj. Ja to odpalam i dostałem na łepetynę.
Hello everyone. Zdroje.
Tak mi się włączył film.
Just landed here. We have arrived. I have never been here.
I słuchajcie, tata mi postawił drabinę do drzewa, stoję na tej drabinie i wchodzę tak wyżej na tą drabinę i tak jeszcze musiałam sięgać, żeby wiecie, żeby tą, żeby tę gałąź tak y, zniżyć trochę. Ja tam zniżyłam tą, tę gałąź i tak zrywam i, i wiecie, tak biorę i nagle spadł na mnie pająk. Tutaj mi, tutaj mi spadł, tutaj gdzieś mi spadł, a tak aaa! I prawie spadłam z tej drabiny. Mówię, Boże, nie wchodzę tam już więcej, nie, to już był koniec mojego zrywania.
Taka jest taktyka, na przykład widzisz w galerii dziewczynę, nie? Wczuj się teraz, nie? Wchodzisz do galerii, <clears throat> widzisz ładną dziewczynę, nie? Idziesz do K F C, prosisz o kartkę i długopis. Piszesz na niej, ale masz ryj. Dajesz tą kartkę dziewczynie, ona się na ciebie patrzy. Ty jesteś pojebany, wypierdalaj. Odchodzisz. Humble, odchodzisz.
Ja w tamtej.
Umyj tamtą.
A umyjesz mi tamtą?
Nie, ja muszę palić teraz.
Ale jak się nie ubije w tym, jak się ubije? Zawsze
Ja z widzami gadam, kurwa, tego!
<laughs> Nie, dobra, ty jesteś...
O, rozjeb! Rzuć ją jeszcze tam, bo o! Tam, bo przed pokoju ją wyjeb! Tak szanujesz! Miskę z Pepką, w pizdę jebana!
Nie zlikuj porno ze świniami tylko.
Kogo nie ogląda, Bartosz?
Całe szczęście.
Co za gówno.
Babcia zrobiła ci jabłko. Moja babcia, moja babcia miała taką tendencję, że całe życie kroiła mi jabłuszko.
A w takie ćwiartki.
W ćwiartki. E, I przynosiła i e, kiedyś e, mnie nakryła, stwierdziła sobie, że wejdzie do pokoju i ujrzała akt pewny. E, jak młody byłem, więc to, to, to taki tam, wiecie, tam. Byłem młody. I weszła i stanęła w drzwiach i zapytała się: Patryczku, chcesz jabłuszko? To myślałem, kurwa, Mi się we łbie zakręciło. Co ty kurwa robisz? Mówię, spij stąd. Był akt dokonywany.
Yy, pytają siebie, czy na... Pytają siebie, czy głosuję na Nawrota. Powiem tak, trzasku.
Nie da się tak zrobić, żeby złapać za to i żeby mnie ciągnęło? No spróbujmy. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ty ile to może w ogóle pędzić? Ja nie wydupcę się w sumie? Mogę się złapać? No nie, dobra, wydupcę się, nie, przepraszam, do, do szerokiej drogi. Stary, mało co mi ręki nie wyrwało.
Może nam idzie next.
Main, main. Coś.
Cisza, cisza.
Czemu nie mówisz? Przewrotujesz, kurwa!
Cicho, cicho, cicho.
Jeszcze schodzę tu. I biorę lawę. Pięknie. Proszę klipa, proszę klipa. Zero szans.
Ja może z nimi by pojechać na wycieczkę. Ciekawe, czy by mnie wzięli. O kurde! Przepraszam, straciłem jądro. O, o matko! Oła! Nie, bo tak o się z, z łańcuch mi spadł.
I do przodu! Kurwa! Dobrze! Ujebał! Jest! Pomóż mu!
Dobra, to jak się dorobię, to wrócę do ciebie. Trzymaj się, z fartem. Nie, stać mnie piętnaście złotych za kawałek. Ty, Marta z Gen Z! To to, Marta? Nie, to nie ona, kurwa. Ej, coś muszę ogarnąć z tym łańcuchem.
Big Maca? A, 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 nie wejdę.
Mam smaka na maka! Mam smaka na maka, Kasiuniu! Na maka mam smaka, Kasiuniu!
Ja pierdolę.
Kasiuniu, mam smaka na maka!
piętnaście metrów na zasięgu, dobrze jest. Wiem, wiem, widziałem, widziałem. Klasa, zero obciachu. I pyk. <laughs> Kurwa, jak to jest taka wygoda pojebana. Nawet widziałeś, jak to wszystko szybko przejąłem? To tak dynami- zdynamizuję tego streama.
Kurwa, co to jest, Janusz? Coś jest w pokoju!
O, widz na YouTubie się zapytał, moi, słuchajcie tego. Hej Remek, słuchaj, powiesz mi, jak nazywa się y, bind na dźwięk kukułki? Mixtro kukułka.
Wieczko. A zamieszaj, może tak mam zamieszać, kurwa, żeby się szybciej gorące zrobiło.
Zamieszałem.
Kasix.
Ja bym chciała się puścić.
Ciekawe wyznanie.
Ale nie mogę! Kruk, dzięki za osiemdziesiąty piąty miesiąc suba.
Możesz ze mną na przykład. Ej, Kasia, puściłabyś się ze mną na mnie na TikToku?
Mhm.
No chodźcie, idziecie?
Kurwa i...
Mój dziadek ma więcej widzów na live niż ty, jak robi przepis bigos na live. O to git, kurwa, niech się cieszy, póki może. Zobaczymy, kto dłużej będzie grindować. Wydaje mi się, że jest na przegranej pozycji.
Sobie, że się czuję, jakby mi... No to ja się czuję, jakby mi kurwa wujek podczas kurwa stary y, Bożego Narodzenia wszedł do wanny na golasa, jak się kąpałem kurwa z karpiami, kurwa przed ubiciem ich. No przecież dosłownie tak się kurwa czuję i zacząłby mnie kurwa całować po szyi i wkładać mi język do buzi. No przecież ja pierdolę. Się kurwa nie da tego opisać nawet.
Siemanko, powiedz mi, jakim streamerem jest Szeli oficjalnie?
Shelly, known as Yagirl Shelly, is an Austrian virtual streamer who combines
Czemu po angielsku gada? <laughs> Czemu on po angielsku gada, jak jest po polsku, kurwa?